Cześć, z tej strony Sol, zapraszam do Stranded Alien Dawn. Na razie mamy spokój, ale myślę, że dwa odcinki na razie nic nas nie atakowało, więc może się to zmienić radykalnie. Dlatego ja zrobiłabym już jakiś płot, tylko co my mamy? 83 patyki, 24 drewna, to bardzo mało, no i dużo siana. No myślę, że zaznaczymy im do ścięcia już te, nie obserwuj, zetnij. Zetnij. Myślę, że dosyć dużo będziemy potrzebowali tych drzew, bo chciałabym już płot zrobić, tylko właśnie płot, drewno 2, fioletolistnik tutaj możemy jeszcze zrobić, ale nie wiem, jak bardzo jest wytrzymały. 10, 20. No najlepsze są te żerdzie. Dobrze, budujemy te żerdzie. Myślę, że coś takiego zrobimy w ten sposób. No już tutaj nie mamy, ja wiem, ale musicie zebrać jakoś te rzeczy. Zróbmy coś takiego i teraz tak, płot z żerdzi. Myślę, że w ten sposób, ale furtki możemy jeszcze dodać tutaj i z drugiej strony, żeby mogli też szybciej wyjść. Okej, to jest priorytet. Proszę nic innego nie robić, tylko budować. Bo ja się obawiam, że tu nie przetrwamy tego najazdu. Za mało materiałów, 351. Takie jedno drzewo ma 20. No to spoko. <clears throat> Jeszcze trochę pozaznaczać musimy. Zetnij. No dobrze. Weźmy trochę czas szybciej. Mam nadzieję, że coś uda się wybudować. Aha, i jeszcze zanim zaczęłam nagrywać, to zauważyłam, że niżej mamy podstawy budowania, więc no koniecznie musimy tutaj do budynku zrobić. I co jeszcze? Piorunochron? Nie, może to wytwarzanie broni. I na razie tyle.
Dobra. Czy wy się zajmiecie tym budowaniem? Aha, ścina. Ścinają te trawy. Dobrze, autozapis, bardzo chętnie. Tak, mamy już trochę tutaj wybudowanych rzeczy. No i cóż, i chyba wszystko zużyli. Chyba tak. Wiecie co? Ja bym jeszcze zrobiła bandaże. Osiągnięto limit. Myślę, że tak 2 bandaże. Dobra, 10. 10 bandaży. Niech robią jeszcze. No szkoda, że tego badania nie robią. O, no proszę, agresywne zwierzęta 21. O, co one tak znikają? Coś biją się chyba z... O, weszły tędy. I z tymi zwierzętami się biją. Bardzo dobrze. Pomogą nam trochę. Ale fajnie. <laughs> 5 tylko zostało. To chyba do nas nie dotrą. Ale nam się udało, no. Obserwujesz? Ucieczka przed zagrożeniem, Rita. Uciekaj, tak. Dobrze. Uciekaj. Jeszcze 2 zwierzęta. Gdzie one są? Gdzie one są? Ken, proszę cię. Proszę, podejdź tutaj. Zobacz, gdzie są te chrabąszcze. No ale nam się udało, naprawdę. Myślę, że jakby nas zaatakowały bez tego ogrodzenia, to by nie było tak fajnie. Dobra, tutaj uciekają zwierzęta. Może gdzieś tu są? Chyba coś tu się dzieje. Pokażcie, gdzie one są. Tutaj. Ken, stój. Masz je w zasięgu? Chyba nie. Jedno zwierzę. O, jest. No jedno zwierzę. <laughs> Udało mu się strzelić. Chociaż jedno. Dobra. Jedz. Idź jeść. Tak. Należy ci się. Bardzo super. Możemy teraz sobie je zjeść. O, tu jakiś... Nie, myślałam, że leży.
Hipcio. Czy to roślina? Nie, hepatogonia już odkryta. Możliwe, że ten rzadki, dziwny twór występuje tylko na tym świecie. Nazwę go heptagonią ze względu na jego charakterystyczny kształt. Wydziela słodki syrop, którego po zebraniu można używać do gotowania. Chętnie napije się go nawet na surowo, wydaje się to bezpieczne. Czyli mamy do zbierania słodki syrop i sadzenie heptagonii. Super. Pokażcie mi te chrabąszcze, bo chętnie bym je poćwiartowała. O, jest, poćwiartuj, proszę bardzo. Gdzie one są jeszcze? Poćwiartuj. Ha, ten przewrócił się, biedaczysko, pasłe zwierzę. No dobrze. A tutaj jeszcze jest jeden chrabąszczak. O, ten chyba padnie. No dobrze. Ken widzę, że idzie po jedzenie. Dobrze, no to możemy zrobić tak, że wysuszymy to mięso. Zaraz, gdzie są? Do obozu? Nie, do zwierząt było. Tak, duża suszarnia. Z drewna. Chociaż mamy dużo złomu. Nie, no nie będziemy wykorzystywać. Myślę, że potrzebować będziemy później. Chociaż właśnie, złom ma też swoją trwałość. O nie, tutaj siano 3% tylko nam zostało. No właśnie, nie trzeba tego dużo brać. Zobaczcie. 14 tylko mamy drewna. No dobrze, ale już teraz będziemy ze wszystkich stron kryci. No, ale szybciej przyszedł atak niż wybudowali to, więc dobrze, że przyszli akurat z tej strony, gdzie pomogły nam te zwierzęta. Także fajnie. Dobra, rakha. Zgniłe zasoby, no właśnie, zaczęło się. 100 zgniłego siana. Tutaj mamy jeszcze te fioletolistki. A gdybym tak zrobiła aktywności. Dobra, proste priorytety zrobimy na badanie przede wszystkim. No i tutaj gotowanie. Ok, zrobiłam coś takiego, żeby przede wszystkim poszła badać. Tutaj może na dwójce jemu, o, jak nie ma budowy, to przede wszystkim niech bada. Obserwuje nieznane gatunki Rita. Rita też sadzi, bo ma rolnictwo wysoko. Może też pomagać jej, ale tak na ostatnim Jak już naprawdę nie ma co robić, to Yoko. Dobra. Okej, na razie tak zostawię. Może to trochę przyspieszy te badania. Tak, Rita już biegnie do badań, super. Czy mamy już trochę jedzenia? Tak, mamy surowe czerwone mięso. Czy możemy jakoś przypisać, żeby... Aha, jeszcze nie zrobili. Zbuduj to. Właśnie, nie można priorytetów robić. Tutaj jakieś drewno leży. Aha, bo oni przestali pewnie pracować i... Okej. Jeden dzień, o, znaczy nie, jeden rok, dzień ósmy udało nam się przetrwać. Boję się, co to znaczy te pomarańczowe. Chyba tego nie przetrwam. <laughs> Ale dobrze, że nam się udało odeprzeć atak. Znaczy, <laughs> tak naprawdę mieliśmy farta. W ogóle to obronę możemy jeszcze te pułapki poustawiać. To będzie chyba dobre. Obrona, no dawaj jeszcze te pułapki. Myślę, że tak zrobimy, o. I może jeszcze tutaj. Tak, przy tym wejściu niech oni wchodzą tędy. Możemy im slalom taki zrobić. I będą chodzić, tak jak w Don't Starve robiłam. <laughs> Taki labirynt z pułapek. I wtedy pięknie wchodziły w te pułapki. Było, właśnie jest taka inteligencja, jest tych zwierzątek, że wchodzą tam, gdzie jest otwarta brama. No i pięknie. Oj, zakłócony sen. No to co? Się kłócili pewnie. Ponura osobowość. 4 razy zakłócili jej. Widzę, że tu już się jedzenie nam psuje. Tak. 8 zup mięsnych nam się psuje. Więc chyba zmniejszymy te porcje, żeby do 2 robili. Bo to bez sensu, żeby to się psuło wszystko. Gdzie ty idziesz? Do tych zwierzątek dalej ćwiartować pewnie. No dobrze. Syty, miły spacer, różnorodność pożywienia, jedzono przy stole, szybkie danie, zadowolenie z powodu Rita. Uuu. No proszę, Rita się dobiera do Kena.
Bardzo mi miło. Czy jeszcze potrzebować będziecie drewna? Ja to mam zaznaczone. Setnij w takim razie. Może tak ten większy. Nie obserwuj. Setnij. Niech już nic nie obserwują. Oho, odkrycie draka. Wzory na grzbiecie tego zwierzęcia o dużej płaskiej głowie przypominają mi małe owady. Chyba to już czytałam. O, chyba to czytałam. Nie wiem, czy to z opóźnieniem poszło. Za mało miejsca. Na co? Na to jedzenie chyba. Transportuje skóry. O, proszę. To chyba z tego większego zwierzęcia. Czyli możemy z nich pozyskać skóry. No to dobrze wiedzieć. Tu jeszcze są te żuczki. Ale ciekawe, czy to wygląda tak jak właśnie to mięso, czy jakoś inaczej. No, już prawie jest zrobiona nasza baza, otoczona żerdziami. Także będę czuła się spokojniej. Dobra, przyspieszmy tak trochę czas. Rita bada, bardzo dobrze. Skończ to wreszcie badanie tego fioletolistnika, żeby można było te robić z bandaże, z bandaże, żeby robili z tego właśnie materiału, a nie z tkaniny, bo to może nam się jeszcze przydać. Tkaniny jest tylko tyle, co zdobędziemy z wraków. Zgniłe zasoby, no niestety. A czy my musimy to usunąć? Nie, znikają chyba. Tak, możemy zaznaczyć, z czego ma to robić. No z tego względu, że no chciałabym całość. Z tego względu, że tu już się no, kończy nam czas. O, czemu ona odłożyła to? Ej, tak się nie robi. Nagle zostawiła na podłodze, poszła badać. Okej. Dziwne zachowanie. Tak, zupę mięsną zaznaczmy, żeby z tych mięsa palmowe robiła, ponieważ no, zaraz się jego stan użytkowania skończy. Czy mamy już tą suszarkę? Chyba nie. Najpierw płot będą robić, a później to drugie chyba.
Tu widzę, że jest siano. Czemu oni nie składują? Zobaczcie, mają puste miejsce, wolne miejsce. Tutaj też są wolne miejsca. A mogę przenieść sama? <laughs> Tak jak w Simach. Niestety. Nie możemy przenieść. Tutaj. No, to by było chyba za zbyt duże uproszczenie. Dobrze, transportuję i buduję. Super. Rakha chyba zdobędzie punkt zbudowania. Widzę, że od razu idzie i kopie siano. To będzie bliżej do przeniesienia. Na razie im nie chcę dawać więcej rzeczy. O, tutaj chyba tak, podstawowe budowania już jest, także możemy kliknąć, żeby bandaże robili... Aha, tylko z tego może robić. A ja myślałam, że bandaże można też z tych fioletolistków. No trudno. Balsam leczniczy jest ok. Stwórz. Skóra na roślina. Skoro skóra zawsze do 10 na przykład. Wytwarzaj. Co możemy jeszcze stworzyć? Tłuszcz zwierzęcy. I na razie tyle. Ale to jest garbuj koroskórę, by otrzymać skórę roślinną. A myślałam, że fioletolistnik daje nam tkaninę. Tak w ogóle możemy jakieś im atrakcje stworzyć. Duży posąg. Posąg draki, aha. Siano. Z siana możemy zrobić. Dobra, no to gdzieś tutaj może być. Czekajcie, nie, anuluj. Jeszcze raz postawię, bo tak trochę bokiem chyba. Chociaż nie, on z każdej strony jest. Dobra, to mogą sobie tutaj chodzić i strzelać na przykład. Nie musi to być wewnątrz bazy. Dobrze, wszyscy śpią, wszyscy śpią, ale jednego w łóżku nie ma. Rakha idzie spać, okej. No proszę, już 15%. Także no te priorytety, jeżeli chodzi o zarządzanie, się sprawdzają. Także tutaj przede wszystkim badają technologię. Może tutaj na trójce, jak nie będą nic robić, albo na czwórce, o właśnie. O, zróbmy w ten sposób.
Ken, idziesz budować? Czy odpoczywasz? Co robisz? Zadowolenie. No, nie jest przerwany sen. Rakha też się wyspał. O, senny jest, czyli jednak się nie wyspał. Chłopaki chyba mają... Tak, oni mają na początku przerwę, a dziewczyny mają później. Te drzewa też bym z chęcią sprawdziła, bo no, sprawdziliśmy tą palmę i okazało się, że to jest fajne drzewo do pozyskiwania owoców, także tego nie ścinaj. To już się zabrał za to, dobra. No to tutaj obserwuj, o. O, mamy już pułapki. Pięknie. No mam nadzieję, że te nie będą wchodziły nam zwierzątka. Możemy im tutaj przedłużyć ten płot i tu będą musieli wejść wręcz. A właśnie, czy możemy zrobić im kolejkę? Tutaj będą mieć broń bardzo ładnie. Umocnienia. Krawiectwo. Dobra, weźmy krawiectwo i tu miotacze płomieni. To można by było wziąć. Będziemy bardziej chronieni wtedy. Oj, chyba to wezmę. Ojej, no ciekawa gra, powiem wam. Bardzo mnie interesuje, co będzie dalej. No, szczerze wam powiem, że nie byłam na tym pomarańczowej tej, nie wiem, porze roku. Możemy tak to nazwać. Jest teraz pora deszczowa, a później może będzie pora suszy. Więc dobrze by było, kurczę, lodówki jakieś już, myślę, robić. To może być to. Niestety. <clears throat> Więc zapasy może trzeba robić, bo oni z głodu poumierają. I racje żywnościowe właśnie. O, czekajcie. Dobra, to może zamiast tego na razie niech racje żywnościowe robią. Balsam leczniczy. To już mamy, tylko ten chyba jest lepszy jakiś. Okej. To już koniec dnia. Mamy już pełne ogrodzenie. Bardzo mnie to cieszy. Będziecie teraz chronieni. O, widzę, że już suszarkę też zrobili. Super.
Teraz grupuj według o, bardzo dużo tego miejsca mają w tej suszarce. Podoba mi się to. Miejsca w schowkach. Super. Na razie tego nie. Skóry zwierzęce i surowe czerwone mięso mogą dać. No, surowe czerwone mięso mogliby już przełożyć tutaj. No, jeszcze to muszą zrobić. Siano mają, bo tutaj jak robił ogrodzenie, to musiał wyciąć. Także powinni to zrobić w następnym odcinku. A ja z wami się już żegnam. Zobaczcie, mamy już ogrodzony nasz obóz. Będziemy bardziej bezpieczni. Dziękuję Wam za uwagę. Miłego dnia lub wieczoru, w zależności kiedy oglądacie. I trzymajcie się. Pa, pa!